Jestem na nartach i się mega boję, nie umiem zjeżdżać. Jakiś wstyd straszny się tu dzieje. Wszyscy się na mnie patrzą.
Udało się wybrać na te nartki w końcu, więc pośmigamy. Tu idzie oferma losu.
Jak spiąć te narty?
Co ty robisz?
Czemu pijesz?
Proszę zaprzestać, to są jakieś stare rzeczy w ogóle.
<laughs> Wypita już.
Ale jesteś po prostu...
Chuchnij.
Kawą ci mogę chuchnąć.
Chuchnij.
Nie piłam nic.
Chuchnij. O Jezu. O Jezu. Jasiu, czujesz to?
No, odór alkoholowy.
Jasiu, nawet ty przeciwko mnie?
Na stoku. A na stoku co było?
A, a na stoku przecież nam powiedzieli na starcie?
Jechała tak.
No. I jeszcze nam mówili, jeszcze nam mówili, yy, nietrzeźwych proszę wyprosić.
Mhm, dlatego mi tak dobrze slalom szedł. Może tobie też trzeba było coś dać na ro- rozgrzanie.
Dobra, dobra.
Zostaw suba.